Cześć, dzień dobry. Witajcie na kanale Alchemia Mydła. Dzisiejszy film zaczynam troszeczkę inaczej, bo od przygotowania formy na muszelki, które zostaną użyte w późniejszym czasie. Chciałam nadać im trochę głębi i urozmaicić trochę ich powierzchnię. I rozprowadzam w tym celu złotą mikę w zagłębieniach tej formy. Tutaj mamy taką sztywną formę przeznaczoną oryginalnie do odlewów gipsowych, ale stwierdziłam, że zaryzykuję użycie jej do mydła i na końcu zobaczycie, jaki ma to efekt. Co do małej foremki różowej, jestem pewna, że muszelki wyjdą bardzo fajnie, bo już jej używałam. Jest ona taka miękka, rozciąga się i łatwo te kształty z niej wyjąć. Robiąc mydło i szczególnie podczas pracy z wodorotlenkiem sodu, czyli sodą kaustyczną, która jest substancją żrącą i niebezpieczną, pamiętajcie, żeby zabezpieczyć swoje oczy przede wszystkim, a także skórę. Używajcie gogli ochronnych, rękawiczek i maseczki. I przechodzę do odważania składników. Do przygotowania roztworu sody wykorzystuję tym razem odgazowane prosecco. To prosecco gotowałam przez jakiś czas, żeby pozbyć się właśnie bąbelków, a także odparować część alkoholu. I tutaj dodaję je w postaci kostek lodu i resztę uzupełniam schłodzoną wodą destylowaną do wagi, której wymaga moja receptura. W prosecco został jeszcze alkohol, jak widać, bo nie jest ono całkowicie zamrożone, a spędziło w zamrażalniku kilka dni. I odważam sodę, z którą to właśnie trzeba postępować bardzo ostrożnie. Uważamy, żeby jej nie rozsypać, żeby nie dostała nam się na skórę, ani tym bardziej do oka. Tak samo roztwór sody. Jest to substancja żrąca i bardzo niebezpieczna. Przechodzę dalej do odważania pozostałych składników i na początek idą oczywiście tłuszcze twarde. W pierwszej kolejności jest to kwas stearynowy. Jest to tak naprawdę mieszanina kwasu stearynowego i palmitynowego. Następnie odważam masło shea nierafinowane.
Ma ono taki lekko kremowy kolor i troszeczkę ciemniejsze i o wiele twardsze masło kakaowe. Te wszystkie składniki w dużym stopniu odpowiadają za twardość mydła. Tutaj widzicie już te tłuszcze rozpuszczone. Odważam także cukier, który rozpuszczę w wodzie destylowanej i dodam później do masy mydlanej. No i jeden z przyjemniejszych momentów robienia mydła, odmierzanie olejków eterycznych i komponowanie mojego zapachu. Kompozycja zapachowa, jaką sobie wymyśliłam, czy przetestowałam również na waciku. Są to 3 części olejku geraniowego i po 2 części olejku rozmarynowego, z trawy cytrynowej, z grejpfruta i z pomarańczy. No i mogę w tym momencie odważać oleje płynne. Dolewam oliwę i tutaj widać, że mieszanina nie jest taka przejrzysta i przy mieszaniu widać, że kwas stearynowy, tak przypuszczam, się wytrąca i ta masa trochę zgęstniała. No jeszcze nie masa, mieszanina olejów, mieszanina tłuszczów zaczęła gęstnieć, więc podgrzałam ją jeszcze przez chwilę w mikrofalówce, aby uzyskać taką przejrzystą mieszaninę. Dodałam także olej rycynowy oraz olej ze słodkich migdałów. I jestem gotowa, żeby dodać do mojej mieszaniny olejów roztwór sody. I przelałam go oczywiście przez sitko i tak jak widzieliście, zostały na nim nieliczne, nierozpuszczone do końca kryształki sody, także ma to jak najbardziej sens. Przy mieszaniu szpatułką tej już tworzącej się powoli masy mydlanej widać takie gęste farfocle na dole. To jest taki tak zwany po angielsku false trace, czyli coś, co przypomina nam tworzącą się masę mydlaną, ale to jest spowodowane dużą ilością nasyconych kwasów tłuszczowych o wyższej temperaturze topnienia, które po prostu gęstnieją w związku z obniżeniem temperatury mieszaniny. I mogę rozdzielić moją masę na części. Najpierw odważam tą część, która trafi do foremek z muszelkami.
I mogę napełniać foremki. I nie wiem, czy zwróciliście uwagę, że tutaj masa już zrobiła się dosyć gęsta, co niestety może trochę mi popsuć plany związane z wzorem mojego mydła szampańskiego. I przy nakładaniu masy do foremek, szczególnie do tej różowej z małymi otworami, obawiałam się, że może ona nie wypełnić wszystkich drobnych przestrzeni. I tak też miało miejsce. Zamknęły się tam bąbelki powietrza, masa nie dotarła, nie rozpłynęła się dobrze po tym wgłębieniu, ale nie było aż tak źle. <laughs> Zdjęłam nadmiar masy i tutaj widać, że jest ona już bardzo gęsta, ale dodałam rozpuszczony cukier oraz mleczan sodu, które trochę rozrzedziły tą masę i dały mi z nią jeszcze trochę popracować. Nie za bardzo, nie stworzyłam takiego wzoru, jaki chciałam uzyskać, ale no, tak bywa. <laughs> To mydło miało mieć jeszcze dwa inne kolory. Chciałam tam użyć glinki różowej i glinki białej, ale zrezygnowałam z mieszania tych glinek ze względu na taką gęstość masy. Na tej pierwszej warstwie w kolorze naturalnym, zabarwionym tylko tak naprawdę prosecco, zrobiłam warstwę ze złotej miki i dodałam resztę miki do części masy, którą właśnie przeznaczyłam na tą środkową warstwę. Chciałam ją wlać do formy z wysokości w taki sposób, aby przebiła się ona przez tą dolną warstwę. Natomiast przy tak gęstej masie to już nie miało miejsca. Wyłożyłam po prostu resztę masy, tworząc taką bardziej rozciągniętą w poziomie warstwę tego złotego koloru. Złotego czy tak naprawdę piaskowego, bo ta złota mika wyróżnia się tylko w tej wysypanej warstwie. Nie jest za bardzo ten kolor widoczny w masie mydlanej. No i na górę idzie również warstwa jasnej masy o kolorze naturalnym. Wyrównuję górę, nadaję jako taki wzorek. Przyozdabiam wierzch perełkami cukrowymi w dwóch różnych rozmiarach. Są to perełki spożywcze. One przy użytkowaniu mydła Albo odpadną, albo się po prostu rozpuszczą, ale jest to coś, co miałam w domu i chciałam zużyć, wykorzystać, a że nie jem cukru, no to takie rzeczy, których nie jem, trafiają w moim domu do mydła. I mydło trafia do nagrzanego piekarnika na noc, jak zwykle. Piekarnik jest nagrzany, wyłączony, utrzymuje temperaturę, wymusza na mydle przejście przez fazę żelową. No i na drugi dzień po wyjęciu z piekarnika oczyszczam te muszelki z nadmiaru masy. Z różowej formy, tak jak widzicie, wychodzą one szybciutko, dosyć łatwo, bo jest ona miękka i plastyczna, tak jak wspomniałam. Muszelki wyglądają bardzo ciekawie, może nie do końca jak naturalne, ale na pewno urozmaicą moje mydło morskie, które planuję niedługo zrobić. I z tej formy gipsowej, znaczy z formy do gipsu, również wychodzi to mydło całkiem dobrze. Dużo lepiej niż się spodziewałam. Także nic nie przewarło, nic nie połamały się te muszelki. No i teraz to mydło szampańskie. Po bokach widać, że nie doszło ono do końca formy. Mogłam trochę ją strząsnąć i ubić, żeby uwolnić bąbelki powietrza i masę mydlaną trochę upchnąć. No i wygląda ono tak, jak widać. Kolor jest przyjemny, taki delikatny, taki jasny krem. Kolor naturalnego mydła. Nie jest on dużo ciemniejszy od mydła oliwkowego. Dobrze się kroi, jest dosyć twarde, ale nie jest kruche. Te perełki trochę odpadają, szczególnie te duże, ale większość ich jednak została. No, wygląda ono tak, jak widzicie, a pachnie bardzo przyjemnie. Nawet ta część, do której zapomniałam dodać olejku z tego wszystkiego, bo dodałam go tylko do ostatniej warstwy. Samo mydło bardzo przyjemnie pachnie, tak delikatnie. Nie pachnie takim typowym mydłem, jak jedno z moich poprzednich, które musiałam przerobić. Także myślę, że byłoby ono bardzo fajne nawet bez żadnych olejków.
Oczywiście obcinam ostre brzegi z kostek, aby było one przyjemniejsze w użytkowaniu. I te kulki ze ścinek również trafią do jakiegoś przyszłego mydła kosmicznego. Na razie nie uzbierałam ich odpowiedniej ilości, ale mam nadzieję, że już niedługo. Tutaj w tle po lewej stronie widzicie mydło wyjęte z takiej silikonowej formy z kwiatuszkami. To jest mydło kokosowe, tylko z oleju kokosowego, które, mimo że jest takie ładne, będzie mydłem gospodarczym do prania. Zobaczycie je w kolejnym, takim trochę krótszym filmie. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zachęcam do komentowania filmu, zostawienia kciuka w górę, jeśli się on Wam podobał, oraz zasubskrybowania kanału i kliknięcia dzwoneczka. W ten sposób nie ominą Was moje kolejne filmy. Cześć! Do następnego!